Witam. Przedmiotem dzisiejszego unboxingu będzie plastikowe wiaderko. Jak widzimy, wiaderko te jest takie plastikowe, ma rączkę, więc przejdźmy sobie teraz do crash testu. Ok, więc zobaczmy wytrzymałość tego produktu na jedno uderzenie metalowym drutem. Jak widzimy, wiaderko te mocno się połamało. Sprawdźmy jeszcze raz. Nasz produkt jest już dostęp do... Nasz produkt jest już doszczętnie zniszczony. Jak widzicie, cały się odrywa. No już raczej nie można go używać. Więc teraz nie zostaje nic, jak go dobić. Przejdźmy sobie teraz do recenzji. Ok, więc wady tego produktu są takie, że jest on z takiego cienkiego, bardzo mało wytrzymałego plastiku, przez co po paru uderzeniach drutem po prostu całe się rozlatywało. Jest ono mało stabilne, yy, znaczy teraz to już jest rozwalone, ale jeszcze przed rozwaleniem było mało stabilne, przez co używanie tego yy, przy cięższych przedmiotach i dłuższych jest raczej niemożliwe. Zalety tego produktu są takie, że można było tam, nie wiem, wlać wodę, można było tam coś, nie wiem, schować, ale coś małego. Więc ostateczna ocena tego produktu to sześć na dziesięć. Siema.